W Ewangelii o Jezusie chodzącym po wodzie jesteśmy zaproszeni, żeby dostrzec pewne wyzwania dotyczące nas jako uczniów Jezusa. Pierwszym wyzwaniem jest to, żeby się nawrócić od pokusy szukania u Jezusa spełnienia naszych oczekiwań i naszej osobistej satysfakcji. Żeby iść pod prąd, pełniąc wolę Boga, tak jak On, a nie realizując jakieś nasze własne pomysły czy oczekiwania. Drugie wyzwanie dotyczy konfrontacji z naszym lękiem i z naszą małą wiarą. Trzecie wyzwanie dotyczy tego, żeby nawet pośród strachu, w wielkim napięciu nie przestawać słuchać i słyszeć Jezusa, który mówi cicho, odwagi, ja jestem, nie bójcie się, a jednak ten jego cichy głos przebija się przez y, całe fale zewnętrznych zagrożeń i naszego wewnętrznego jakiegoś wzburzenia czy przerażenia. O tym jest ta Ewangelia dzisiaj. Słuchajmy uważnie.
Serdecznie witamy w telewizyjnej lectio divina w składzie ksiądz Maciej Warowny, ksiądz Józef Maciąg,
Szczęść Boże.
Szczęść Boże.
ksiądz Robert Muszyński. Dzisiaj rozważamy Ewangelię Świętego Mateusza, rozdział czternasty, wersety od dwudziestego drugiego do trzydziestego trzeciego. Posłuchajmy tekstu. Zaraz też przynaglił uczniów, żeby wsiedli do łodzi i wyprzedzili go na drugi brzeg, zanim odprawi tłumy. Gdy to uczynił, wyszedł sam jeden na górę, aby się modlić. Wieczór zapadł, a on sam tam przebywał. Łódź zaś była już o wiele stadiów oddalona od brzegu, miotana falami, bo wiatr był przeciwny. Lecz o czwartej straży nocnej przyszedł do nich, krocząc po jeziorze. Uczniowie, zobaczywszy go kroczącego po jeziorze, zlękli się, myśląc, że to zjawa, i ze strachu krzyknęli. Jezus zaraz przemówił do nich: odwagi, to ja jestem, nie bójcie się. Na to odezwał się Piotr: Panie, jeśli to Ty jesteś, każ mi przyjść do siebie po wodzie. A on rzekł: przyjdź. Jezus wyszedł z łodzi i krocząc po wodzie podszedł do Jezusa. Lecz na widok silnego wiatru uląkł się i zaczął tonąć. Krzyknął: Panie, ratuj mnie. Jezus natychmiast wyciągnął rękę, chwycił go, mówiąc: czemu zwątpiłeś, człowiecze małej wiary? Gdy wsiedli do łodzi, wiatr się uciszył. Ci zaś, którzy byli w łodzi, upadli przed nim, mówiąc: prawdziwie jesteś Synem Bożym. Myślę, że warto sięgnąć najpierw do kontekstu tej Ewangelii, żebyśmy mogli ją dobrze zrozumieć. Zresztą te pierwsze wersety By wprost narzucają nam myśl, żeby, żeby zapytać się, co było wcześniej.
Dlaczego Jezus przynaglał uczniów?
A nawet przymusił. Nawet przymusił.
Przymusił. Wydaje się, że tutaj jesteśmy po rozmnożeniu chleba. Uczniowie nie, nie wierzą, że jest to możliwe, żeby nakarmić pięć tysięcy ludzi, a jednak Jezus czyni ten znak i potem nie daje im czasu na skonsumowanie tego sukcesu. Przecież to jest fantastyczne. Zrobiliśmy coś tak niesamowitego. Teraz wszyscy będą nas podziwiać.
Więcej o tym skonsumowaniu sukcesu mówi święty Jan w szóstym rozdziale. Słynny opis prawdopodobnie tego samego znaku, troszeczkę inaczej podany przez Jana. Kiedy tłumy zobaczyły, jaki znak uczynił Jezus, nie miały zamiaru tego znaku odczytywać tak, jak chciał Jezus. Ja jestem chlebem życia, kto mnie spożywa, będzie żył na wieki. Tylko chciały go, zechciały go zrozumieć i zinterpretować po swojemu, że oto mamy, mamy kogoś, kto będzie nam dostarczał chleba i igrzysk, igrzysk w sensie cudów na zawołanie, yy, i będzie, na, będzie zakładnikiem naszych oczekiwań i roszczeń, tak jak ci, co kazali Aaronowi zrobić złotego cielca na pustyni. Dzień dobry, jesteśmy w historii zbawienia bardzo głęboko zakorzenieni.
Tak jest. <laughs> Boście jedli chleb za darmo, dlatego mnie szukacie, Jezus mówi wprost.
A Jezus nie pozwolił zrobić z siebie złotego cielca, sztukmistrza, który będzie udowadniał ciągle tłumom swoją boską, cudotwórczą moc. Usuwa się od nich na górę w obecność Ojca, pokazuje w pewnym sensie też drogę uczniom i tłumom i przymusza uczniów, żeby wsiedli do łodzi.
Czyli łódź, nie mamy wątpliwości, że to jest obraz Kościoła, płynie na drugi brzeg, czyli życie wieczne, mocą Eucharystii, mocą tego chleba yy, cudownie rozmnożonego, który w Kościele, i to ojcowie Kościoła tłumaczą yy, bardzo jasno, to jest zapowiedź: ja jestem chlebem żywym. I to ja jestem chlebem żywym my utrzymujemy, my otrzymujemy w Eucharystii za każdym razem. I teraz
I mocą słowa Jezusa, słowo i Eucharystia.
Eucharystia. I mamy Kościół, który jest napędzony, zmuszony do tego, żeby ruszyć ku życiu wiecznemu.
Napędzony, żeby iść pod wiatr, to ciekawe, nie? <laughs> Też jest pewien paradoks.
I przeciw... A skoro pod wiatr, to i pod fale.
No dobrze, ale jeszcze mamy...
Tutaj mówi żeglarz, który wie, o czym mówi, co to znaczy iść pod falę.
Ale ma...
No, raczej unikamy. Normalnie te, takich rzeczy się nie robi. To jest y, bardzo przykre, takie żeglowanie wprost pod wiatr.
Jezus się nie zna na żeglowaniu, tak jak się nie zna na łowieniu ryb, prawda? Jak on nam będzie mówił, co mamy robić? My, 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 my wiemy lepiej, nie? Prawda?
Ale zna się na życiu wiecznym i każe płynąć im, e, gdzie Nad nimi jest ciemność, bo jest noc, pod nimi jest też ciemność, bo jest morze i otchłań.
Morze, otchłań,
Jezioro Galilejskie jest głębokie, kilkadziesiąt metrów.
I to jest ciekawy obraz tej drogi na drugi brzeg Kościoła, że tu ciemno, tam ciemno, a
wiatr przeciwny, fala przeciwna i czwarta straż, to jest tak bardzo ładnie o wschodzie słońca, tylko
Myślę, że tak.
od trzeciej do szóstej.
że to już, tylko że to jest cała noc nieprzespana. Wyobrażacie sobie, czy oni mogli po, po ty, przy tym wietrze y, ruszać, y, y, spać?
Mamy już dosyć, serdecznie dość.
Mamy. Mamy. Tak jest.
Ten drugi brzeg jeszcze warto wspomnieć, skoro przywołujemy Ewangelię Jana, żeby nam troszeczkę doświetliła Ewangelię Mateusza. Ten drugi brzeg pojawia się w ostatnim tym dodanym do czwartej Ewangelii rozdziale o połowie cudownym po zmartwychwstaniu, kiedy Jezus odzywa się do nich z brzegu i ten brzeg symbolizuje y, Królestwo Niebieskie, dom Ojca, do którego Kościół podąża. Jezus odszedł do Ojca i, i pozornie pozostawił uczniów samych, żeby się zmagali z tym wszystkim, co ich tam przerasta, przeraża i męczy bardzo, a z drugiej strony pozostaje z nimi, dba o to, żeby byli w komunikacji z Nim cały czas i mówi im, co mają robić. Oni, jeżeli Go usłuchają, zrobią to, co Jezus mówi, zobaczą niezwykły owoc.
Bardzo ciekawa jest też historia Piotra. Zazwyczaj to Tomaszowi przypisujemy niedowiarstwo, a to jest jak, jakaś inna forma tego samego, co Tomasz powiedział, jeśli nie włożę ręki w bok Jezusa, jeśli nie włożę palca w ślady gwoździ, nie uwierzę.
A tu mamy, jeśli to Ty jesteś, każ mi przyjść do siebie po wodzie.
Dokładnie. I teraz
Jezus, uważaj, uważajmy też na to, w oczach uczniów, na tej kruchej łodzi, trzeszczącej w szwach, miotanej falami i wiatrem, wydaje się yy, nierealny. Używają sło- używa Mateusz słowa fantazma, prawda?
duch, zjawa.
Duch zjawa, coś nierealnego. Czy on jest, czy go nie ma, jeśli to ty jesteś.
Nad ranem można widzieć różne rzeczy po całej nieprzespanej nocy.
Ze zmęczenia.
I teraz zobaczcie, że jest to bardzo ciekawy program wychowania Piotra do wiary. Bo mamy, co jest istotą problemu Piotra w tej Ewangelii? Dlaczego zwątpiłeś? Dlaczego twoja wiara, kiedy patrzysz, kiedy mnie widzisz, nie, nie podtrzymuje ciebie? Dlaczego widok fal, to co ludzkie, takie realistyczne, przeraża ciebie bardziej niż mój pokój, który chcę ci dać poprzez wiarę? I to jest, yy, mamy tę scenę, potem mamy scenę yy, w następnym rozdziale, Piotra, który poucza Jezusa, że nie będzie krzyża, że to krzyż to jest coś nie takiego. I potem mamy Piotra, który zapiera się. Jest to rzeczywiście Ewangelia, która otwiera Piotrową drogę do wiary. Do tej wiary, która mu pozwoli być skałą.
Czy podkreślmy, że kiedy słyszymy także my, albo sami mówimy, że zwątpiliśmy, to mamy gdzieś tam przed oczami, że wiara jest czymś gotowym, że wiara jest czymś, co albo mam, albo tego nie mam. Tymczasem tutaj się rysuje myśl o tym, że wiara się rozwija, że idziesz od wiary ku wierze.
I tutaj Jezus mówi, czemu zwątpiłeś, ti edistasas, czemu się oddaliłeś, odłączyłeś ode mnie, jakoś tak to należy rozumieć. Piotr stracił łączność z Jezusem. Tę samą łączność, tak.
Bo się tak zapatrzył na te fale przerażające go.
Skądinąd.
Trzeba dbać o tę łączność z Jezusem codziennie, bo inaczej jesteśmy zdani na własne tylko miotające nami wątpliwości.
No ale z drugiej strony to ważny moment, kiedy Piotr by poznaje samego siebie, że jest w stanie na Jezusa patrzeć właściwie krótką chwilę. Że...
Nasze medytacje przez chwilę się udaje, ale,
Ale potem gdzieś...
ale potem przypominają się co? Faktury niezapłacone? Za inne projekty.
I jeszcze inne projekty, które mamy do zrobienia.
Wizyta u lekarza, która mnie czeka.
I w tym momencie niestety, ale myśl i przede wszystkim wzrok odchodzą od Pana. Tymczasem czym jest wiara? Jeśli zwątpiłeś małej wiary, małej wiary, to czym jest wiara i co, co zrobić, żeby ona była wielka?
Na pewno pamiętać o tym podwójnym pokarmie, który zostawił nam Jezus. Zostawił siebie samego pod postacią słowa i pod postacią chleba, tych dwanaście koszy ułomków z cudu nad jeziorem. Nim karmić naszą wiarę i na pewno patrzeć na Jezusa. Po prostu modlitwa. Nawet jeżeli jest to modlitwa w ciemnościach, modlitwa, która jest jakimś zmaganiem z własną słabością, żeby sobie dać spokój, że dzisiaj nie mam czasu. Chyba
Ale, ale też takie normalne doświadczenia, patrz. Wydaje się, że Piotr tonie, nie? No my też nie jeden raz mówisz tonie, tonę, nie? Życie mnie pogrąża, załamuje się. I co wtedy? No, najprostsz, najprostsza modlitwa.
Panie, ratuj mnie. Najprostsz, najprostsza modlitwa, ale w tej najprostszej modlitwie mamy połączenie doświadczenia ludzkiego, ludzkiej bezsilności i mocy Boga.
Ratuj mnie.
Te, takiego y, rzucenia się w stronę Boga, ponieważ nikt inny mnie w tej sytuacji nie może uratować. I to jest istotne w modlitwie, że modlitwa nigdy nie, mo- nie ma nas odrywać od rzeczywistości. To rzeczywistość prowokuje modlitwę. My mamy się modlić tym, czym żyjemy też. Jak, w jaki sposób zrozumieć Pawła, który mówi nieustannie się módlcie? To co? No dobrze, ksiądz być może yy, mu się to uda, albo jakiś zakonnik w zakonie kontemplacyjnym. Ale to słowo jest do wszystkich. Nieustannie się módlcie. Czyli nieustannie połączcie obecność Jezusa z waszym ży- życiem.
Kluczem jest, o właśnie, nie? Łączenie naszego życia, ale z tym, żeby <laughs> widzieć Pana, który nie jest jakąś zjawą, nie jest jakimś nieokreślonym,
Fantazma tutaj mamy po grecku.
Tak.
Jeszcze jedna ciekawa rzecz.
tylko że jest obecnie.
Mianowicie tak trochę mimochodem ewangelista mówi, że Jezus przemówił do nich. Odwagi, ja jestem, nie bójcie się. Jezus nie krzyczał, żeby przekrzyczeć ten wiatr, burzę i ryk fal. On po prostu przemówił spokojnym głosem, który pop przebija się poprzez ryk fal, poprzez ich emocje, poprzez tę ciemność i rozbrzmiewa w ich sercach, ponieważ Jezus ma tę umiejętność, tę władzę przemawiania do naszych serc, także słyszymy Go nawet pośród największego ryku burzy.
Ego eimi.
To jest bardzo ciekawe, żeby to też mieć na względzie, że Jezus, który przemawia tak jak Bóg do Mojżesza w szepcie ciszy, jednak nie ma go w trzęsieniu ziemi, w piorunach i tak dalej. On ma ten bezpośredni dostęp do naszego, do naszego serca,
Jest łagodny powiew.
Jakby dwie rzeczy na, dwie rzeczy na koniec, mianowicie po pierwsze Jezus w łodzi, gdy Piotr trochę pochodził po tej wodzie, potem zaczął tonąć.
jeżeli tylko go słuchamy.
Ostatecznie Jezus jest w łodzi i wiatr się ucisza. I kolejna rzecz to, to wyznanie wiary już teraz wszystkich uczniów. Skomentujcie.
To jest cel Ewangelii. Ewangelia Świętego Jana jest bardzo jasno napisana w kluczu wiary. To wszystko zapisano, żebyście wierzyli, że Jezus jest Synem Bożym. Ale Jan daje to wprost. Natomiast synoptycy jest to gdzieś tam porozbijane w różnych momentach, kiedy spotkania z Jezusem prowadzą do czego? Do tej yy, upadli przed Nim. Trudno sobie to w łodzi wyobrazić, w małej łodzi rybackiej, jak dwunastu facetów pada przed Jezusem. Natomiast jest to wyznanie wiary. Oni oddają hołd, Jezusowi jako Synowi Bożemu, jako Bogu pomiędzy nimi.
Ponieważ widzą też Jego władzę nad siłami przyrody.
I w tym wyznaniu zawarte jest też, zawarta jest też, wydaje się, zgoda na to, żeby On nas prowadził pod wiatr wbrew naszym oczekiwaniom, o czym mówiliśmy na początku z kontekstu.
I nagle się okazuje, że wiatr się ucichnie.
Wiatr cichnie. Życzymy takiego spotkania Jezusa, czy jesteście w pracy, czy przeżywacie swoje wyjazdy wakacyjne, jakiś odpoczynek. Prosimy także o jakieś pozdrowienia, bo to rzeczywiście dodaje nam takiej odwagi, by robić kolejne odcinki, kiedy ciągle spływają pozdrowienia z, rzeczywiście z całego świata. Ksiądz Józef Maciąg, ksiądz Maciej Warowny i ksiądz Robert Muszyński.